No kolano, widzowie, no słyszycie deszcz, bo ja mieszkam w bloku na samej górze i teraz pada niestety deszcz. Ale teraz to nie o deszczu. Możecie słyszeć trochę. Chwila, przyłożę trochę do okna. Pewnie słychać. Ale to nie o tym dziś. Niestety zapomniałem w niedzielę odcinku i już wbiłem sam. Lecz dzisiaj wbijam 20 rangę na kolcie. Patrzcie, to jest mój najlepszy zadymiarz z hiperdoładowaniem. I pa! Jeden gadżet. Jeden star power. Dwie dodatkowe rzeczy. Jedno hiperdoładowanie. No. Zacznijmy już rundę, więc... No. Chwila, ja chyba wezmę słuchawki, bo już nie mogę wytrzymać. Niestety nie mam dla was słuchawek. Ale nie wiem w ogóle, czy to słychać. Napiszcie mi w komentarzu, czy słychać. W sumie sobie to potem sprawdzę. Inny Colt. Ale! Jest! 0 HP miałem. Ale dziwnie w tych słuchawkach. Tutaj Brock gdzieś jest. W ogóle ja mam tarczę, więc sobie zrobię. Tutaj na moim HP pokazuję tarczę. Już nie, bo teraz nie dałem rady. Dobra, a za cicho jest w tych słuchawkach. Muszę je zdjąć. Dobra, zdjąłem. A może sobie weźmiemy właśnie do tego rankingowego. Ja już mam drugi level tego. Napiszcie mi w komentarzu, który wy macie. Bo tam jak wchodziłem ostatnio na topkę, to mi pokazywało, że jakiś gościu ma pełną już zrobioną. Nie wiem, jak on to zrobił. Dobra, Colta sobie wezmę. Ja Mortisowi dam se. O nie, nie, już nie mogę. Lecimy, lecimy, lecimy z tym koksem. Takie słuchaweczki tutaj w mojej buzi. Znaczy, co? Ale trafiłem Mortisa. Znaczy, no, Edgar dojechał.
Nie mogę trafić. Ale mega fajny ma ten gadżet, że może przez ściany strzelać i taki mega, mega, mega. Dobra. Nie zdążyłem. Takie czasem tu bugi są. No nie. O, rakieta. No przebiłem krzak, jaki lag. No, Mortisa. No pewnie już jest gol, tylko ja tego o tym nie wiem. Dlaczego nie mogę wyjść? Aha, dwa razy zginąłem. Bez sensu to jest. Biorę inne coś. Nie. Może... Tak! Tak, to jest najlepsze. Się z krzaki kogoś strzelę i... Tak będzie. Strzela Colt! Dlaczego? A, i tak w ogóle, dlaczego Colta chcę tak ulepszyć? Bo Colt ma takie mega fajne przybranie, które ja muszę mieć i chcę mieć jak najlepszego Colta. <laughs> Znaczy, to nie ma sensu w ogóle to, co ja powiedziałem. No. No 7% mamy. Nie chcę stracić na kolciku. Dlaczego? Się nagrywa w ogóle tak. No dlaczego? Bombę sobie rozwaliłem. Podbili to swoim łoczusiem. Dobra, wchodźcie na teren. Ale Jessie rozwaliłem. Bomby. Dobra, tik dawaj. No tik powiedziałem. To ostatnia bomba każdych rozwaliła. Mam zero! Dobra, zniszczyłem.
Bananowy kolt mi się strasznie podoba. Przebranie. Dobra, musimy nadrobić. Tu będę, tu będę, tu będę. No powiedziałem, że chcę tam być. Jak może powiem wyraźniej. Tu chcę być, proszę was. Ja chcę tu. Ale lag, ale lag, lag, lag. Nie, nie! Widziałem, Jessie. Czego ty mi zrobiłeś tu? To widzowie, bo to trochę będzie za długo trwać, nawet 15, to ja sobie zrobię cięcie i zróbmy gdzieś do 15. Widzowie, mam takiego laga, że się nie da grać. Nie zginąłem. Dobra, może się odrodzi? No nie. Widzowie, bo mi tu przyszło powiadomienie, że ja zaraz będę musiał kończyć grać. I mi przyszło, że za 15 minut koniec mam czasu, więc jednak wbijamy 15. Wiem, jedna ranga to co, ale nie wiem, może jakoś to zmiksuję. Dobra, nie ma laga. Dobra, może damy radę w 15 minut. W sumie 3 minuty to jedna runda. To no. Na skrzynki lecimy. Dobra. To rozwalony tu jest. Zmarnowałem ulta. Na razie nam dobrze idzie nawet. Nie trafiłem. Dobra. Było. Nie, hipercharge mam. Oj, coś laguje, widzę. Dobrze jest, dobrze jest, dobrze jest. Dobrze jest, dobrze jest. Dobra. Tam jest. Zginie przez burzę. Laga mam, jeszcze nie włączyłem hiperdoładowania. Dobra, robię.
Nie! Dobra, Sandy dobije. Dobije, bierz te Power Cubesy. Dobra, Dynamike rozwaliła. Ło, panie. 15, 4, znaczy 3, 2 Power Cubes. Co ja powiedziałem? Dobra. Rozwaleni. Może jeszcze dam radę, dam radę, dam radę. Damy radę, widzowie, damy radę, damy radę, damy radę. Gdzieś tu mi wyskoczyły te powiadomienia. Ba-bum. Ba-ba-bum. No, co ja robię? Ulta zużyłem na skrzynię. Piąte i minus 3. Tak się nie robi. Dobra, solo gram. Solo, solo. Solo, solo. Barlejka mamy. Jest! Jak ja to? Już się bałem. Dobra, tam skrzynkę już dojadę. Nie. Dobra, mamy to. Tutaj daję emotkę. Albo nie, trochę dalej. Tu. Nie, ginę. Dobra! Co ja zrobiłem? To się nagrało, proszę was, zaraz sprawdzę. Edgar 8 klubów. Niemożliwe. No tu jest. Dobra, nagrało się? Tak. Tak, mam dowody. Ja to zrobię, proszę was. Ja to zrobię, proszę was.
Nie. O! To się nagrywa, proszę was! Widzieliście? O! Aż nic nie mówiłem przez chwilę. Chwila, muszę się uspokoić. Tarczę muszę sobie zrobić. Co to było? Jak to był progracz, to ja niby jak z nim miałem wygrać? Proszę mi powiedzieć. Proszę mi powiedzieć. Ja nie wiem, widzowie, dlaczego ja 15 rangę tak długo wybijam. W kolejnym odcinku, jeżeli pod tym dacie łapeczkę w górę i subskrypcję, to robię hiperdoładowanie do El Primo, bo mam do niego, ale potrzebuję jeszcze wymaksować poziom. A, i wiecie co? Przez to, że ja tak dawno nie nagrywałem odcinków, znaczy no wiecie, już nagrywam, to przez to, że tak długo nie nagrywałem odcinków, to teraz robię strasznie dużo. A ja wam obiecywałem, że odcinki będą tylko w weekend, ale nie było w niedzielę dwóch odcinków. Więc no, ja nie wiem, co się tu dzieje. Ja nie wiem, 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 ja nie wiem.